Uuu, ale zimno.
Międzynarodowy spisek producentów obuwia jednoczących się przeciwko klientom pragnącym zakupić coś łączącego w sobie estetykę z praktycznością, komfort z rozsądną ceną, bez zbytnich udziwnień, ale również z daleka od obowiązujących standardów. Bo przecież nikt nie chce wyglądać jak turysta, żołnierz czy kowboj. Widzę ich, ich producentów. Roześmiane twarze, szczerzą zęby w kolorze zgniłego alabastru, szepczą między sobą: idealista. Jak mu się nie podoba, to niech chodzi boso. Po drugie, nacjonalistyczny spisek sprzedawców obuwia, trzymających w sklepie po jednym numerze z każdego wzoru. I kiedy już prawie wydaje mi się, że oto trafiło się coś sensownego. Bardzo mi przykro, niestety nie mamy tego rozmiaru, ale proszę spróbować w naszej filii w M jeden. Tak się składa, że mieszkam przy M jeden, ale tam też nie mają tego rozmiaru. Po trzecie, to co leci z nieba, co lubią wszystkie dzieci, a dorośli tylko w telewizji. To kiedy spadnie, zaczyna się topić, co robi z moich butów chlupoczące flaki, a z moich nóg więźniów chlupoczących flaków. Po czwarte, wy, którzy tu przyszliście i staracie się słuchać, ale z pewnością nie rozumiecie wszystkich aspektów tego subtelnego dialogu z dziedzictwem europejskiego modernizmu. Po piąte, cała reszta, która tu, się, która tu, która tu nie przyszła, bo w dupie ma wszystkie aspekty subtelnego dialogu z europejskim dziedzictwem modernizmu. Po szóste, komunikacja miejska Królewskiego Miasta, Krakowa, która zdecydowanie nie radzi sobie z żywiołem. Zresztą to tylko jedna z rzeczy, z którymi sobie nie radzi. Mój gniew jest jedną z tych rzeczy. Zresztą nawet nie próbuję. Komunikacja miejska Królewskiego Miasta. W nosie ma mój gniew i przemoczone buty. W nosie mam niecałego, bo jestem tylko nędznym trybikiem. Ja, nędzny trybik, pluję na komunikację miejską, ale z niej korzystam. Podobnie jak pluję na George'a Busha stojącego, stającego, jeśli nie wiecie, za spiskiem, którego wynikiem było zniszczenie wież W T World Trade Center, a celem wzbudzenie w społeczeństwie strachu, co pozwoliło George'owi Bushowi napaść na Irak i Afganistan, a którego dziadek Prescott. Ale to dowiecie się potem.